Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj niesamowity traf, dlatego stawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, bo znajdujemy się na drugim kanale. I tutaj na pewno nie macie jeszcze suba, sprawdźcie koniecznie. My zaczynamy Pellegrinim, ale to, co się będzie działo w odcinku, sami zobaczycie. Startujemy! Kolejna paczka za siedemset pięćdziesiąt tysięcy na głównym koncie, jak widzieliście w poprzednim odcinku, oddało niesamowicie. Czy powtórzymy historię? Mam wrażenie, że nie, ale zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, mamy Brazylię i to... Nie, tylko nie Savi, o kurde. Tu zero nadziei, zero nadziei, bo pewnie jakiś bramkarz będzie, parówiasty. To jest bardzo zły walkout, to jest bardzo zły walkout, to jest minus siedemset pięćdziesiąt ka, prawdopodobnie Donnarumma. O. Natomiast zobaczmy, co w środku, czasami są tam te z plusem Ronaldo czy coś, ale czy tym razem się pojawi taka historia? Nie. O kurde. To jest paczka pod zakończenie współpracy z jej. Co to jest? Dobra, next. dwa razy osiem, cztery. Zaraz ci powiem. Dobra, dobra. Pani Brąz wjeżdża na rejony wraz z Bernardo Silva. No pięknie. Dobra, jedziemy dalej. trzy razy osiem, trzy. Mocne, mocarne, mocarne paczuszki. Italiano, Donnarumma. Gianluigi Donnarumma. pięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Mamy Totsa. Jest Brazylia, jest S P O. To chyba będzie Debinha? Okej. dziewięćdziesiąt pięć overall pani Debinha. Jako super zmienniczka może być najsik. Może być najsik. Dobra, to co? Może jakiś totsik na rozgrzewkę. Paczka z Totsem i zobaczmy. O mój Boże. O mój Boże. Bayern München. Chociaż czekaj. Chyba dobry overall, overall to może być, co? Czy nie? No właśnie. dziewięćdziesiąt trzy overall, Bayern München. Vigos, Vigos, Vigos. Okej, okej. No to moi drodzy, przechodzimy do dwa razy osiemdziesiąt pięć plus. Tym razem nie widzę tutaj Totsa. Dwa razy... Aha, dobra, to będzie pani Oberdorf. Pytanie, czy podwójny łokaucik? Podwójny łokaucik. Oprócz pani Oberdorf w tej paczce. Proszę państwa, długo się zbierał, długo się zbierał, ale w końcu dotarł Martin Odegaard. Dobra, leci kolejna paczka z Totsikiem. Mamy kierunek Holandia, ale czemu nie S O N K? Szukamy, szukamy. To ten Bobli, Brobli, nie wiem, jakoś na B na pewno. Brobi, Brobi, Brobi. dziewięćdziesiąt overall. Ajax Amsterdam. Wjeżdża tutaj na rejony, bierzemy go do klubu. No i teraz, proszę Państwa, oprócz niego w kolejnej paczce z Totsem masakrycznie dużo tych Totsów tutaj przed nami, ale patrzymy, jest Anglia i S P, kierunek chyba, no właśnie, taki średni.
Bo to jest Dewsbury Hall. Totsik wjeżdża na rejony. I w kolejnym totsie Szwajcaria, czyżby Grzesiu? Chyba to musi być Grzesiu Kobel. Chyba to musi być Grzesiu Kobel. dziewięćdziesiąt cztery. Dobra, to to trzy razy osiemdziesiąt pięć plus. No i bez totsa, więc nie jest dobrze. Bramkarz, o panie, Wojciech Szczęsny, ale powiem wam, że ten tots Szczęsnego w S B C prezentuje się całkiem nieźle. Tutaj w ogóle Szczęsny i Kroos, zobaczcie, jakie tutaj postacie nam wypadły. Oprócz tego Trippier. No i teraz chyba dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus to by wjechało. Tak jest, wjeżdżamy dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus, mamy totsa. Jest szansa, tylko nie Grzesiu. Jest Grzesiu. O, no dobra. Aha, a dobra, przecież okej, bo tamta paczka z totsem to dobra, dobra, tam mógł być każdy, a to jest zwykły Grzesiu wraz z Savio? Savio, aj, ten Savio to też troluje i leci non-top. Non-stop, okej, ale ty, dziesięć razy osiemdziesiąt cztery, okej, okej. Razy osiem, siedem, zaczynamy od trzy, razy osiemdziesiąt osiem i spokojnie, spokojnie, tutaj wiemy, a Hegerberg, tak już sobie kminie, mówię, przecież Haaland musiałby być totsem. No właśnie, mamy Hegerberg, moi drodzy, na drugim walkouciku. Jakiś Casemiro pewnie. Alisson, okej. Hegerberg plus Alisson. E, trzecią kartą będzie Kimmich. Dobra. Teraz Totsik z Bundesligi. Za duplikat Kimmicha postanowiłem zrobić totsa z Bundesligi. Jak widać, nie do końca warto było. Anton osiemdziesiąt, a właściwie dziewięćdziesiąt overall. V F B Stuttgart. I teraz po tym Antonie lecimy, lecimy, lecimy dalej, bo otwieramy dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus. Bez totsa, Niemcy, nie, tylko nie Kimmich. Ja. Kolejny będzie duplikat. Aj. Oprócz Kimmicha Hegerberg. Ty, ty. Dobra, Totsik Ligę. I zobaczmy. Jest Francja. Jest P O. O mój Boże. To nie jest dobra wiadomość, widzę. To nie jest dobra wiadomość. Kenny Lala, dziewięćdziesiąt overall. Z kolejnej paczki z totsikiem. Mnóstwo tych totsów mamy faktycznie, ale co z tego, skoro nic z tego nie leci? Lecimy na pięć razy osiemdziesiąt siedem plus. Nie ma niebieskich flar. Jezus Maria, jest Bruno Fernandes. Ach, oprócz tego Bruno Fernandesza wjeżdża Karim Benzema. Ojej, dawno Karima nie widziałem w paczce. Witamy pana Karima. No dobrze. Dobra, moi drodzy, Totsik La Liga. Kolejne duplikaty przypalone, kolejne duplikaty przypalone na Totsika La Liga i mamy Matko jedyna.
Unai Simon. Unai Simon. Dobra, to teraz dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus. Steel bez blue. Ale mamy panią Endler na pewno, bo Chile. Chi, chi, chi. Le, le, le. I oprócz Endler Ederson, o proszę bardzo, podwójny walkoucik bramkarzy. Okej, no dobra. Zaczynamy. dwadzieścia razy osiem, trzy plus bez totsa. Standardowo chyba. O Jezu. To będzie Parejo na podwójnym walkoucie z Casemiro. Jak z dwadzieścia razy osiem pięć nie będzie totsa. O bratku, ale to nie odda. No i moi drodzy, dwadzieścia razy osiemdziesiąt pięć plus. Tu musi być niebiesko, jest niebiesko w końcu. Bramkarz Niemcy? Serio jeden tots? Ale niech będzie mocny. Nawet nie wiecie, ile czasu poświęciłem, żeby wbić ten ostatni poziom dla widza. I leci mi coś takiego z tej paczki. Dajcie spokój, dajcie spokój. No i moi drodzy, po tych paczkach dwadzieścia razy osiem pięć plus zrobiliśmy pika z totsem dziewięćdziesiąt jeden plus. Czy warto było? Aubameyang. Chyba nie do końca. Dobrze. Moi drodzy, kolejna paczka za siedemset pięćdziesiąt tysięcy. jedenaście razy dziewięćdziesiąt dwa plus. Ani razu jeszcze ta paczka nie oddała. Czy to jest przełomowy moment? Dobry prognostyk. Donnarumma dziewięć pięć na pierwszym walkoucie, więc to może być jakieś dziewięć sześć, dziewięć siedem i uwaga. Czy to jest, jak Grzesiu Kobel wejdzie, to... Nie, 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 nie. Podwójny walkout bramkarzy dziewięćdziesiąt pięć. Matko jedyna. O, o, jest Katoto. Jest Ronaldo! Su! O! Nie! Stop! O! O kurde! Ale jaja, co tu się wydarzyło? Ja pierdzielę. Czemu Cristiano Ronaldo nie był na walkoucie? Proszę o informację, drogie E A. Ja się tu już cieszę z Katoto, że Katoto jest. <laughs> Nie wiem czemu. A tu Ronaldo w środku paczki. O kurde. A Comorinho mówił, no mam siedemset pięćdziesiąt siedem tysięcy, dawaj jolo. I cyk.